Witam serdecznie na moim kanale. W dniu dzisiejszym przygotujemy likier z kukułek. Pracę rozpoczynamy od wrzucenia do naczynia miksującego 30 g cukierków typu kukułka. Dodajemy 250 g mleka skondensowanego, niesłodzonego. Zakładamy pokrywę z miarką i całość rozdrabniamy przez minutę na obrotach 10. Rozdrobnione cukierki zgarniamy kopystką na dno naczynia miksującego. To tak nawet nie ma co zgarniać. Dodajemy 5 żółtek. I dodajemy 250 g czystej wódki. Zakładamy pokrywę z miarką i całość będziemy podgrzewać 10 minut 65 stopni, obroty 3.
Likier jest gotowy. Należy teraz gorący likier przelać do butelki. Ja przeleję jeszcze do kieliszka, żeby Wam pokazać. <laughs> Pachnie intensywnie, bo jest bardzo ciepły. No niestety nie skosztuję go, bo jest za gorący, ale naleję, żeby Wam pokazać, jak wygląda. Likier jest klarowny, kremowy. Po ostudzeniu należy przechowywać go w lodówce, wtedy gęstnieje. Więc polecam każdemu wykonanie takiego likieru. Jest wspaniały, rozgrzewający na jesienne wieczory. Nie zapomnijcie o subskrypcjach, o dzwoneczku, żeby żaden film Was nie minął. Wasze zdrowie i do następnej podróży. Do zobaczenia!